Uzdrawiał nie tylko ciała, ale też złamane serca. Święty Alfons Rodriguez. Witaj w Archiwum Tajemnic Wiary. Dziś historia człowieka, który nigdy nie głosił kazań, a jednak poruszał duszę. Święty Alfons Rodriguez, prosty jezuita, odźwierny klasztoru na Majorce. Codziennie otwierał drzwi, witając ludzi z uśmiechem i modlitwą. Nie miał bogactwa, nie miał tytułów, ale miał coś więcej. Serce pełne Boga. Mówią, że gdy modlił się za chorych, odzyskiwali zdrowie, a gdy rozmawiał z cierpiącymi, wracał im pokój. Uzdrawiał nie tylko ciała, lecz także złamane dusze i serca. Jego największym cudem była miłość, która przemieniała wszystko, czego dotknął. Subskrybuj Archiwum Tajemnic Wiary, by poznać więcej historii, w których świętość ukrywa się w codzienności.